Dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, tak tym razem wrócimy do spraw związanych z energetyką. Często o tym mówimy. Mówiliśmy już o węglu, wspominaliśmy też już o energetyce jądrowej i tak właśnie chcielibyśmy wrócić do tej energetyki jądrowej w kontekście naszej suwerenności, z tego względu, że często, często słyszymy, że właśnie budowa elektrowni atomowej pozwoli nam właśnie na tą suwerenność, niezależność, ale właśnie dlaczego właśnie wracamy do tego? Z tego względu, że chcemy wskazać Państwu, na jakim etapie jest państwo polskie, że już w tej chwili nie jest suwerenne i żeby na przykład wybudować taką elektrownię jądrową, już teraz odcinając się od tego, jakie mamy poglądy, czy jest nam potrzebna ta elektrownia, jeżeli chodzi o energetykę jądrową, czy nie, ale właśnie sama procedura powstawania takiego obiektu w Polsce wskazuje na brak suwerenności, a dotyczy to, że właśnie instytucje Unii Europejskiej muszą wydać dwie zgody. Jedna jest to zgoda na udzielenie pomocy publicznej inwestorowi, czyli polskim elektrowniom jądrowym, jądro, jądrowym, tak? A druga zgoda Komisji Europejskiej dotyczy znowu przystąpienia Polski do konwencji o dodatkowym odszkodowaniu za szkodę jądrową z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ta konwencja właśnie normalizuje, w jaki sposób funkcjonuje właśnie ta energetyka. Jest to związane z odszkodowaniami. W razie różnego rodzaju wypadków trzeba wykupić polisę między innymi na każdy z reaktorów jądrowych. Tutaj między innymi mogę Państwu powiedzieć, jak się szacuje koszt takiego, takiej polisy. To tutaj znalazłem informację, że w przypadku Polski wartość obowiązkowego ubezpieczenia O C jednego reaktora jądrowego nie może być niższa niż trzysta milionów S D R. Są to specjalne prawa ciągnienia.
Powiem szczerze, że dokładnie nie wiem, co to znaczy, ale była przedstawiona kwota, jest to około jeden przecinek osiem miliarda złotych.
Pewnie Special Derivate Rights, bo to z angielskiego.
I poruszamy ten wątek z tego względu, że właśnie często, często nas wskazuje się właśnie te nasze państwo, że jest państwem suwerennym, które może podejmować suwerenne decyzje. A tutaj jak w przypadku właśnie tej energetyki jądrowej wskazuje to, że no nie jest to prawda, bo jeżeli teraz tak skonfrontujemy to z taką bieżącą polityką europejską, to widzimy, że na przykład nasz zachodni sąsiad, który tak naprawdę gra pierwsze skrzypce w całej Unii Europejskiej, w bardzo prosty sposób może tak naprawdę zablokować te wszystkie plany związane z budową polskiej elektrowni atomowej, bo wiemy, że Niemcom zależy na tym, aby te projekty już na samym początku uciąć w zarodku, aby, abyśmy po prostu nie mogli rozwijać tej energetyki. Z drugiej strony widzimy odejście od tej tak zwanej energetyki konwencjonalnej, a po trzecie z, widzimy zastępowanie właśnie tej energetyki konwencjonalnej tą energetyką tak często nazywaną O Z E, czyli odnawialne źródła energii, które są tak naprawdę niestabilne. Zawsze nam tłumaczono to w ten sposób, że odchodząc od energetyki konwencjonalnej, czyli od w pierwszej kolejności od węgla, gdyż akurat jesteśmy posiadaczami właśnie złóż tego surowca, czyli jesteśmy samowystarczalni, oraz odejście od gazu, który no, w większym stopniu musimy importować do naszego kraju, będziemy mogli stabilizować cały system energetyczny właśnie elektrowniami atomowymi. Ale jeżeli właśnie przyjrzymy się tej sprawie, to widzimy, że wchodzimy w ślepą uliczkę, z tego względu, że już teraz odchodzimy od energetyki konwencjonalnej, opieramy się głównie, zaczynamy opierać się na właśnie na wiatrakach, na panelach fotowoltaicznych, a z drugiej strony właśnie nie wiadomo, czy w bliższej czy dalszej perspektywie czasowej doczekamy się właśnie tego stabilizatora.
No i znowu w tych wszystkich debatach politycznych, w szczególności w kampanii prezydenckiej, krzyk złodzieja łapać złodzieja rozlega się nieustannie, albowiem wszyscy ci, którzy teraz mówią, że oni są zwolenniki, zwolennikami energetyki konwencjonalnej, Właśnie podpisywali te kamienie milowe. Oni negocjowali ze związkami zawodowymi likwidację kopalń, likwidację zakładów energetycznych działających na węgiel kamienny czy na węgiel brunatny do roku dwa tysiące czterdziestego dziewiątego. A teraz obłudnie mówią, że nie, że mamy tego bogactwa tyle w polskiej ziemi i powinniśmy przede wszystkim na nim budować samowystarczalność energetyczną. No to właśnie jak to się ma do rzeczywistości, kiedy na wszystkie, na wszystkie kopalnie i na wszystkie zakłady energetyczne ze związkami zawodowymi, z przedstawicielami tych spółek energetycznych reżim Mateusza Morawieckiego sterowanego przez Jarosława Kaczyńskiego podpisał wyroki śmierci. Na wszystkie, do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku. A teraz jak ocenić te ich, powiedzmy sobie, deklaracje polityczne? Wyłącznie są to kłamstwa. Jak ocenić działania związków zawodowych, które popierają, czy popierały i popierają dalej funkcjonariuszy poprzedniego reżimu sprzed trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Przecież oni byli stronami porozumień społecznych, które dotyczyły likwidacji zakładów górniczych i elektrociepłowni oraz elektrowni opalanych węglem kamiennym lub węglem brunatnym. To wszystko po prostu jest w jednym wielkim kłamstwem. Jeżeli do tego jeszcze dorzucimy to, co przed chwilą Piotr powiedział, że nie ma możliwości wybudowania elektrowni nuklearnej bez zgody Niemiec. No, w cudzysłowie zgoda Unii Europejskiej, ale w rzeczywistości zgoda Niemiec. To jak się mają deklaracje tych ludzi, że oni są za silną Polską w Unii Europejskiej? No przecież nie może być silnej Polski, jeżeli ma być silna Unia Europejska. Jedno wyklucza drugie, bo Unia to są Niemcy. Jeżeli mają być silne Niemcy, to nie może być silna Polska. Nigdy w interesie Niemiec nie było silnej Polski. Więc na każdym kroku jest fałsz za fałszem. Więcej uczciwości jest oczywiście w działaniu kandydatów czy kandydata koalicji trzynastego grudnia, bo on wprost mówi, że ważne są Niemcy, ważne są porty niemieckie, ważne są lotniska niemieckie, ważne są kopalnie niemieckie, ważne są, ważna jest energetyka niemiecka, ważny jest przemysł niemiecki, a tutaj to mają być tylko ci, którzy będą dostarczać tanią siłę roboczą dla przedsiębiorstw działających po tamtej stronie. Ci są uczciwi. Więc jeżeli ktoś stoi po stronie prawdy, powinien się wprost opowiedzieć za tamtymi i powiedzieć tak, będziemy jechać do portów niemieckich, na lotniska niemieckie, do zakładów niemieckich, na szparagi niemieckie, bo taka będzie prawda. Natomiast ci, którzy mówią co innego, a twierdzą, że silna Polska w Unii Europejskiej, mówią dokładnie to samo.
Bo bez zgody Niemiec żadna energetyka nuklearna w Polsce nie powstanie. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy Niemcy tę energetykę nuklearną u siebie zlikwidowali. I to mówimy niezależnie od tego, czy ta energetyka nuklearna jest ekonomicznie uzasadniona, bo oczywiście wiemy, że nie jest ekonomicznie uzasadniona, bo oczywiście wiemy, że prąd z węgla brunatnego czy z węgla kamiennego jest powielokroć tańszy. Więc energetyka nuklearna to jest tylko stabilizacja systemu wobec niestabilnego systemu wiatrowego czy systemu słonecznego. Ale to nie jest tani prąd. I z tego sobie po prostu trzeba zdawać sprawę i jednocześnie właściwie ocenić wszystkich tych, którzy są z, z reżimu sprzed trzynastego grudnia, z reżimu trzynastego grudnia oraz tych kandydatów, którzy chcą konserwować <laughs> te reżimy.
Tak, tak odniosę się teraz do tych słów odnośnie tych szparagów, tak pół żartem, pół serio. Widziałem dzisiaj, żona szykowała właśnie szparagi, tylko akurat nie wiem, <laughs> czy to z niemieckiej plantacji, czy Polacy przy nich pracowali, ale to taki żart był, a tak wrac...
No w Polsce szparagi też są najczęściej na niemieckich plantacjach.
Tylko czy Polacy pracują?
No Polacy muszą pracować.
<laughs> Ale tak, tak, tak wracając jeszcze do samej tej energetyki jądrowej, ja powiem Państwu, jakie ja mam prywatne poglądy na ten temat. Jestem zwolennikiem, żeby taka elektrownia zaistniała, ale z jednego głównego powodu. Z tego powodu, że to w pewien sposób umożliwia stworzenie broni jądrowej i jestem zwolennikiem, że państwo polskie powinno dysponować takim potencjałem właśnie na, na zasadzie odstraszania. Widzimy to chociażby przykład, na przykładzie Izraela, który, który oficjalnie nie posiada broni jądrowej, a wszyscy wiedzą, że Izrael posiada. Jest to tak naprawdę właśnie gwarant jakiejś niezależności i suwerenności, bo rozwijając tylko potencjał konwencjonalny, jeżeli wchodzimy w konfrontację z mocarstwem atomowym, to już z góry jesteśmy skazani na niepowodzenie i dlatego uważam, że właśnie jeżeli chcemy rozwijać jakąś energetykę, to już nie, jeżeli chodzi właśnie w tym kontekście, to bardziej zmierzam do tego, aby pozyskać tą broń, nie na zasadzie jakiegoś dzierżawienia jakichś głowic amerykańskich, francuskich i znowu jakichś innych, tylko dysponowania własnym potencjałem i tylko właśnie z tego względu jestem zwolennikiem tej energetyki. W przeciwnym razie uważam, że jest to nam niepotrzebne, gdyż na tyle mamy jakiś potencjał i jakąś niezależność, jeżeli chodzi o surowce energetyczne, że jesteśmy w stanie po prostu wygenerować tą energię elektryczną z tego, co posiadamy.
No tutaj by trzeba było dokładnie poznać technologię nuklearną, no bo do bomby, powiedzmy sobie, te jądrowe dzielimy na brudne i czyste.
Te brudne to jest nisko wzbogacony uran bądź inny pierwiastek rozszczepialny. Te czyste, czyli bardziej skuteczne, mające większe możliwości rażenia, to jest bardziej wzbogacone. No i pytanie, czy to wzbogacenie mogłoby się odbywać bez konieczności budowania reaktorów nuklearnych, do których potrzebna jest zgoda niemiecka. Krótko mówiąc, czy tak zwane wirówki, które pracują w Iranie, to, to jest to przedsięwzięcie, które działa w ramach jakichś elektrowni nuklearnych, czy też...
I, I tu wydaje mi się, że dobre by było pytanie dla naszych odbiorców, którzy oglądają, a którzy mają, dysponują taką wiedzę, aby właśnie w jakiś sposób, nie wiem, poprzez drogę mailową, czy bądź nawet w komentarzu pod naszym materiałem, po prostu w jakiś sposób nas uświadomili w tym temacie.
Tak, to by było pożyteczne.
Tak, ale tutaj właśnie jeszcze wrócę do tego, co powiedziałeś o zgodę Niemiec. No i teraz znowu wróciliśmy, za, za, zatoczyliśmy pętlę i wróciliśmy do tego, że jednak tym państwem suwerennym nie jesteśmy. Że my musimy się e, zastanawiać, czy obca stolica wyrazi zgodę na to, że będziemy dysponować tym czy tym. No to te wszystkie bajki, które słyszymy w mediach głównego nurtu od tych wszystkich polityków, od tych wszystkich kandydatów na prezydenta, którzy tak właśnie mają tyle tych frazesów na ustach o tej silnej Polsce.
Silna Polska w Unii Europejskiej.
<laughs> Także zachęcamy, drodzy Państwo, właśnie do refleksji, naprawdę do tego, abyśmy zaczęli samodzielnie analizować te wszystkie informacje, które naprawdę one są dostępne, to nie jest żadne tabu tutaj, to generalnie można opierać się na jawnych informacjach medialnych, po prostu trzeba czytać i sobie to układać w całość, a nie tylko bazować na tym, że ktoś za nas myśli i nam przedstawia już narzucony jakiś schemat, w jaki sposób mamy myśleć i jak mamy po prostu przyjmować to do siebie.
Także używajcie Państwo po prostu wiedzy i własnego rozumu, żeby rozeznać, kto jest, że tak powiem, synem ojca kłamstwa i zabójcy od początku. Bo w każdej sprawie widać, jak to rzeczywiście jest, a nigdy nie ma trzeciej drogi.
I to dokładnie. <laughs> Dziękujemy Państwu za uwagę. Życzymy, życzymy już miłego wieczora, bo akurat jesteśmy teraz w takiej porze, kiedy nagrywamy, że już jest godzina późna. Zachęcamy również Państwa do kontaktu z nami.
Do usłyszenia, do widzenia.
Do usłyszenia.